W dzisiejszym odcinku dzisiaj mamy do zrobienia takie nietypowe zlecenie, można by powiedzieć nietypowe, tak samo jak meble na zamówienie. Tak więc nigdy takiego czegoś nie robiłem, tym bardziej będzie to ciekawy odcinek, bo wielokrotnie myślałem, jak to ugryźć, jak do tego podejść, czym to zrobić. Tak więc rzućcie sobie okiem, co dziś będziemy kombinowali. Tutaj są dzisiejsi bohaterowie naszego odcinka. Jeszcze przed momentem obie kolumny wyglądały jednakowo, czyli dokładnie tak samo, miały te same wysokości. Niemniej jednak moim zadaniem tutaj było skrócenie jednej i drugiej kolumny i obie na różne wysokości. Tą kolumnę udało mi się skrócić z powodzeniem, muszę powiedzieć, na wysokość 800 mm. Natomiast tą musimy skrócić na wysokość 750 mm. Generalnie myślałem, jak do tego w ogóle podejść, jak się za to zabrać. Najpierw chciałem zrobić jakiś szablon, który nasunę od dołu i po prostu przejadę frezarką dookoła, bo temat polega na tym, żeby zostawić dno kolumny, żeby dalej służyło jako dno, tylko tyle, że podniesione wyżej. I polegało to wszystko na tym, żeby to prosto uciąć, żeby nie było widać jakichś, nie wiem, odprysków, żeby ta kolumna się nie zniszczyła podczas tej obróbki. Też myślałem, jak się za to zabrać, jak to rozebrać, czy to w ogóle wszystko pójdzie rozebrać, żeby ewentualnie można było to swobodnie obrobić. Całe szczęście w tych głośniku wszystko jest demontowalne, począwszy od tego, że nazwijmy sobie to wydechu, po napis, poprzez uchwyty tej zaślepki, wszystkie te maskownice oraz głośniki, wszystko dało się tu zdemontować. Tak więc podchodząc do tematu tej kolumny, przejdziemy przez te wszystkie etapy, jak ja to wszystko demontuję i pokażę Wam, jak to dalej później obrobiłem, tak żeby udało się skrócić ten głośnik. I przy czym chcę powiedzieć, że naprawdę bałem się tego zlecenia, bo nie wiedziałem, jak się ten materiał tutaj zachowa, jak mi to wyjdzie, czy wszystko się prosto zejdzie. To był naprawdę taki stresujący temat, aczkolwiek klientowi bardzo zależało na tym, żeby mu zrobić taką usługę, a Karol nie bardzo umie odmówić, tak więc wziął to zlecenie i złożył je na moich rękach, tak więc ja się tutaj muszę trochę stresować, żeby to wyszło estetycznie. Także zaczniemy sobie teraz. Aha, jeszcze materiał, jaki tutaj jest zastosowany przy tych głośnikach, to jest przednia strona to jest MDF, spód oraz boki i tył to jest płyta wiórowa, chyba grubości 14 mm. Tutaj MDF o grubości 19 albo 20 bodajże. I pokryte jest to okleiną, takim laminatem cieniutkim. Tak, coś ala jakby się robiło fronty meblowe do Tak jak się obrabia fronty meblowe. Czyli taka sama podobna folia, tylko że chyba moim zdaniem ciutkę cięciejsza. To co? Działamy. Dobrze, więc położymy sobie tą jedną kolumnę na płasko, tak żeby nam było wygodnie usuwać te wszystkie wystające elementy. I powiem Wam generalnie tak, że ja lubię nietypowe zlecenia, tylko jak mam na nie czas, a z racji na to, że nie bardzo mam na nie czas, więc nie lubię nietypowych zleceń. Taki paradoks. Usuwamy to po kolei. Jeszcze został nam ten mały głośniczek, napis oraz z tyłu takie trzymanie do kabli. I byśmy mieli etap rozbierania skończony. Podkładam sobie taką pliśnię, żeby nie opierać śrubokręta na głośniku, bo wiadomo, boję się uszkodzić. Jeszcze sobie tutaj zaznaczę, że to przychodzi tutaj.
Dobra. Wyciągamy kabelki delikatnie, żeby nie urwać. Teraz jeszcze zostały tutaj z tej strony te dwie zaślepki i napis. Fajnie to tutaj wszystko schodzi. Nie trzeba się tu jakoś martwić, że coś jest poprzyklejane. I jakoś tutaj jakichś ekstremalnych zabiegów robić. Dobra. Tą część mamy gotową. Jeszcze tylko usunę tylko ten napis i będzie tyle. Dobrze, słuchajcie, teraz podzielimy sobie, jakbyśmy chcieli przeciąć ten głośnik, tak żeby zachować wymiar 750. Teraz tak zmierzmy sobie, gdzie wyjdzie 750. 750 tutaj wychodzi w dosyć niekorzystnym miejscu, bo byśmy chcieli mieć zachowany ten otwór, ten wydechowy, że tak powiem. Tak więc co tu zakombinować? W tym przypadku ja bym widział takie coś, żeby to zachować, to po prostu spróbujemy uciąć gdzieś tak 1,5 cm poza tym wydechem tutaj to uciąć. Tym, że ja tu mam na dole mufki 3 mm, więc wezmę sobie tą wiśnię, która ma 3 mm, zaczepię tutaj i nałożę sobie ten wymiar na głośnik, że tutaj bym chciał mieć ucięte. Ale żeby tak ten głośnik teraz leży uciąć, to tutaj by musiała się kończyć piła, więc ja potrzebuję jeszcze 3 mm dalej zaznaczyć. O, dotąd bym musiał mieć ustawiony wymiar plus grubość piły i ten odpad powinien tu być zachowany 15 cm. Czyli na dobrą sprawę ja go muszę uciąć, w pierwsze cięcie musi być zrobione na około 68 cm. Tutaj pierwsze cięcie 68 cm. I teraz tak, my musimy teraz usunąć tutaj, później w drugim etapie musimy usunąć ten kawałek, wyciągnąć go i żeby to dno weszło na jego miejsce, uzyskując długość 750 mm, 75 cm. Teraz ile byśmy musieli tutaj tego wyciąć? To czekajcie, to teraz tak. To ja bym chciał wiedzieć, ile po przełożeniu tutaj... A, to będzie 750 minus 15 cm, tak bym to widział. Sprawdzimy zaraz, czy dobrze kombinuję. 75 minus 15 to się równa 60. Teoretycznie potrzebuję uciąć ten głośnik na 60 cm. No tutaj. I to nam daje wartość 8 cm. 8 cm głośnika tu musi wylecieć, żeby można było dosunąć dno i uzyskać wymiar 75 cm. Takie coś właśnie w tej chwili mamy zamiar zrobić. Także spójrzcie sobie, jak ja to wykombinowałem, ale tu już się zdradziłem, mówiąc, że grubość piła i piła będzie cięła, ale nie wiecie, czy zagłębiarką, czy innym urządzeniem, więc teraz już idziemy docelowo wycinać ten głośnik. Jeszcze ważna rzecz, bo byłbym zapomniał, w miejscu, gdzie będziemy chcieli wykonać te dwa cięcia, wypadałoby przykleić taśmę, żeby zminimalizować ryzyko wystrzępienia się czegokolwiek. Tak, utniemy to sobie na pile formatowej. Słuchajcie, ja już włączam wszystko i zaczynamy ciąć.
Dobra, oba elementy mamy ucięte. I ja sobie teraz tak, mamy jeszcze taśmę założoną, to sobie wykorzystam, żeby przerysować miejsca, w którym będę chciał zrobić kołki, bo jakoś to trzeba połączyć. Wkręta tu się nie wkręci, jakby się chciało. Także zrobimy sobie po takie dwa kołki na stronę. Tak. Obrócimy jeszcze tutaj. Się trochę taśma starła. Tu trochę dalej, żeby nie wchodzić na tą stronę, gdzie tu jest taki uskok. Tak. Z tyłu też. Tu jest też uskok, może być nierówno. To damy bardziej bliżej środka, bo domino ma taki duży, no dosyć duże ma ten stół roboczy taki, że tak nazwę. Więc zobaczymy na razie na sucho, bez klejenia, jak to mi się tutaj zejdzie. Tutaj i tutaj. Powinno być ok. Dobra. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Żebyśmy tutaj się nie dublowali. Jest ok, będzie widać. Także tak się składa zupełnie przypadkowo, że mam w kieszeni Domino 500, więc od razu możemy robić. Dobrze, startujemy.
Folię już taśmę już pościągałem. Teraz włożymy sobie kołki. Są kołki dwudziestki. Frez o średnicy 5 mm. To teraz włożymy sobie to tutaj wszystko na miejsce i sprawdzimy, czy nie trzeba czegoś jeszcze skorygować. Kładziemy to na sucho, bez klejenia. Tak żeby gdyby coś wynikło, to nie będziemy się brudzili po prostu. Dobra, składam jedną ze sobą z drugą. Tutaj jest w porządku. Będę chciał tutaj i tak zastosować, myślę, czarny silikon, żeby to jeszcze wypełnić. Mam nadzieję, że ten czarny silikon mi tutaj tego głośnika nie upypra za bardzo i jeszcze może albo ewentualnie wezmę pod uwagę rakol. Tutaj jest ewentualnie tylko tu widzę taki problem, bo tutaj jest delikatnie większa szpara, ale nie będę jej korygował z racji na to, że może wpłynąć mi na stronę gdzieś tam prawą, jakbym chciał jeszcze raz przyciąć i w bardziej widocznym miejscu wyszłoby źle. Tutaj delikatnie. Generalnie myślę, że jest to do zaakceptowania jak na takie ekstremalne zadanie, więc myślę, że wszystko przebiegło pomyślnie. To teraz będę chciał po prostu to skleić i uzbroimy głośnik we wszystko, co też wcześniej zdemontowałem i teoretycznie by było na tyle.
Dobrze, obie kolumny mamy zrobione. Powiem Wam, że generalnie takie cięcie na pile to docelowo nie jest idealnym rozwiązaniem, bo jednak przekładanie z miejsca na miejsce, możesz kręcić śmiało, z miejsca na miejsce takiego głośnika, obracanie nim generuje gdzieś takie coś, że z której strony może być jakiś ząbek. Niemniej jednak z przodu wygląda to w porządku, więc można uznać, że zabieg się udał, chociaż łatwo nie było. Także jak widzicie, kolumny można też skrócić. Ciekawy teraz jestem, jaki wpływ na taką kolumnę może mieć to, że żeśmy zmienili jej wymiary. Czyli podejrzewam, że te kolumny były obliczane według jakiegoś wzoru, żeby brzmienie było jak najlepsze. Niemniej jednak idzie je obciąć. I mówię pytanie, jak one się teraz będą docelowo zachowywały, jeśli chodzi o akustykę. Tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Tomek z Tokado. Cześć.